Był odcinek o Jowiszu. Witajcie. Teraz ktoś zapyta mnie, pokaż nam inną planetę, jak się znasz na niebie. Oczywiście zanim będę was tutaj bajerował o planecie kolejnej, która też jest duża, troszeczkę nieba zimowego. Mamy tu Woźnicę, Auriga, najjaśniejsza gwiazda Alfa Woźnicy. Jest byk. Gdzieś tutaj te moje ukochane Plejady. A propos, kto ma Subaru, to powinien sobie zdawać sprawę, że ten znak Subaru to Plejady na masce. Mam nadzieję, że właściciele Subaru, nie trzeba im to mówić. Inni właściciele samochodów tego nie wiedzą, mają prawo, nie patrzą na niebo. Jowisz pięknie świeci, jasność jest niebotyczna, minus dwa magnitudo. Przy większym powiększeniu może się u nas znaleźć księżyce galilejszowe. I proszę Was, za chwilę pokażę Wam Saturna. Jeszcze chwila. O, jest Saturn. Ma te uszy po bokach, pierścienie. Duża planeta, dwa razy odległa niż Jowisz. Też masywna. Jedna z innych ładniejszych planet, bo ma te pierścienie, tak? Czyli takie skały krążą wokół planety. Po jakiejś tam kolizji. Dużo, dużo księżyców. Jeden z najważniejszych księżyców Tytan. Powiem Wam, że jest większy od Księżyca. I była sonda kosmiczna Huygens, Huygens lądowała na obcym księżycu i to jest po prostu jakieś osiągnięcie ludzkości. Tak się wiecie doskonale, popatrzycie na niebo, te skromne gwiazdki to wodnik, pozdrawiam wszystkich wodników. No i na jesiennym, listopadowym niebie rządzi majestatyczny Jowisz, król planet i jego mniejszy brat Saturn. Pozdrawiam wszystkich.